W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Wielebni księża, umiłowani bracia i siostry, 25 marca 1991 roku Chrystus Pan wezwał swojego spracowanego sługę, arcybiskupa Lefebvre'a, przed swój trybunał. Znamienny to dzień, bo dzień, w którym Kościół rokrocznie wspomina datę święceń Pana naszego Jezusa Chrystusa. Nieraz arcybiskup Lefebvre mówił o tym, że święto Zwiastowania jest świętem zarazem święceń kapłańskich Pana naszego Jezusa Chrystusa, ponieważ to wtedy Chrystus, przyjmując ludzką naturę, stał się kapłanem. W łonie Najświętszej Maryi Panny, w tej katedrze wybranej, przeczystej, wspaniałej. I drodzy wierni, ten wielki obrońca kapłaństwa zostaje wezwany tego dnia do Pana Boga na sąd. I chociaż w tamtym roku Kościół Święty obchodził święto Zwiastowania później, z racji tego, że 25 marca wypadło w Wielkim Tygodniu i liturgiczny obchód został przeniesiony na czas po Wielkanocy, to jednak znamienne to jest i dla nas pocieszające, że rok rocznie, kiedy świętujemy tą wielką uroczystość, kiedy Syn Boży dla nas i dla naszego zbawienia stał się człowiekiem, przypominamy również, że wtedy dokończył życia i swojego dzieła nasz umiłowany, czcigodny założyciel, arcybiskup Marcel Lefebvre. Dzisiaj, z racji tego, że to jest najbliższy możliwy dzień, ażeby celebrować mszę świętą za duszę tego wielkiego człowieka, gromadzimy się tutaj, przy tym katafalku, który symbolicznie przypomina nam grób arcybiskupa znajdujący się w Écône. Ale przede wszystkim gromadzimy się przy ołtarzu, tym ołtarzu, którego duchowy syn arcybiskupa, biskup Alfonso de Galarreta tutaj konsekrował. Po co tu przychodzimy? Przychodzimy po to, żeby wyrazić naszą wdzięczność temu wielkiemu człowiekowi, wielkiemu kapłanowi i biskupowi, człowiekowi, który był obrońcą wiary, biskupowi, który pałał ogromną żarliwością apostolską o dobro dusz, o zbawienie dla nich, przychodzimy, ażeby Mu podziękować, bo my, każdy z nas, ma osobisty dług wobec Niego. Gdzie byśmy byli, gdyby nie On? Gdzie byśmy poszli? Gdzie byśmy znaleźli ołtarz, na którym by sprawowano Najświętszą Ofiarę? Skąd byśmy mieli kapłanów, gdyby nie ten wielki człowiek, który dla obrony Najświętszej Ofiary siebie samego ofiarował, który poszedł śladem najwyższego kapłana, przyjął na siebie hańbę, odium i nie tylko wrogów Kościoła, ale i tych, którzy w Kościele sprawują urzędy, i to najwyższe. Drodzy wierni, arcybiskup Lefebvre w naszych czasach był człowiekiem, który miał misję tak nieprawdopodobną, jak Mojżesz w Starym Testamencie. Weź lud i wyrwij go z rąk faraona i wyprowadź go dokąd? Nad Morze Czerwone? Na pustynię? Ale Mojżesz, wierny Bogu, poszedł i wyprowadził lud. Tyle, że Mojżesz miał łatwiejsze zadanie, ponieważ jasno i wyraźnie widział, gdzie jest wróg i którędy ma podążać. Ten nasz założyciel, arcybiskup Marcel Lefebvre, znajdował się w sytuacji zgoła trudniejszej, ponieważ ciężko było w tamtych czasach się zorientować, dokąd iść, gdzie jest wróg, gdzie jest niebezpieczeństwo i gdzie jest kraina wyzwolenia, ziemia obiecana. Drodzy wierni, my wszyscy mamy łatwiej i chociaż ta burza i szaleństwo modernizmu teraz wzbiera niepomiernie, w porównaniu z tym rokiem 91, w którym arcybiskup umierał, to to szaleństwo jest o wiele, wiele większe i straszniejsze, to jednak, drodzy wierni, my wiemy, ponieważ On nam wskazał kierunek. My jesteśmy mądrzejsi, jesteśmy odważniejsi, tylko dlatego, że On wtedy, kiedy nie było jasne, co zrobić, dokąd pójść, zaufał Panu i dał się poprowadzić. I zobaczcie, że nie poszedł drogą na skróty. Nie poszedł drogą szaleństwa, zakładając swój własny kościół.
Tylko do końca pozostał synem Kościoła. Mógł śmiało powiedzieć, tak jak i święta Teresa od Jezusa, kiedy umierała, mówiła, a na koniec jestem córką Kościoła. I to był dla niej największy zaszczyt. Dla arcybiskupa Lefebvre'a podobnież. Być dzieckiem Kościoła katolickiego to był największy zaszczyt. Nigdy nie pragnął schizmy, chociaż można powiedzieć od roku 1988 nieustannie go nazywano schizmatykiem. Ale to on właśnie był tym, który trzymał się Kościoła. On jasno powiedział, że gdybym był przekonany, udzielając święceń biskupich, tym czterem wybranym przez siebie biskupom, że popełniam grzech, nigdy bym tego nie zrobił. Dusza jego była prawa. Grzechem się brzydził, ale zarazem dusza jego była gorliwa i nie było w nim ani odrobiny konformizmu. Dlatego też po długich modlitwach, po długich rozterkach i wahaniach, szukając światła u Pana Boga, podejmuje decyzję eksperymentu przetrwania. Podejmuje decyzję, widząc, że sam umiera, że siły jego słabną, że kres jego życia dobiega końca, ażeby to, co sam otrzymał, sukcesję apostolską, urząd biskupi, przekazać swoim następcom. Nie po to, ażeby oni podzielili świat na cztery diecezje i wybrali spośród siebie papieża, tylko po to, ażeby byli tak jak on prześladowani, ale mimo to, ażeby wędrowali po świecie, tak jak wielki święty Atanazy, i głosili prawdziwą wiarę, umacniali braci w wierze, podtrzymywali na duchu, udzielali sakramentu bierzmowania, a zarazem udzielali sakramentu święceń kapłańskich, ażeby tradycja trwała, ażeby Kościół trwał. Arcybiskup w czasie tego słynnego kazania 30 czerwca mówił wyraźnie: konieczne jest, abyście dobrze zrozumieli, dlaczego za nic na świecie nie chcemy wiązać tej ceremonii ze schizmą.
Nie jesteśmy schizmatykami. Jeśli ukarano ekskomuniką biskupów Chin, którzy odłączyli się od Rzymu i podporządkowali władzom chińskim, rozumiemy bardzo dobrze, dlaczego papież Pius XII to uczynił. W naszym wypadku absolutnie nie ma mowy o tym, aby się oddzielać od Rzymu i podporządkować jakiejkolwiek obcej władzy oraz zakładać coś w rodzaju kościoła równoległego, jak na przykład zrobili biskupi Palmar de Troya w Hiszpanii, którzy mianowali papieża i którzy utworzyli kolegium kardynałów. W naszym wypadku nie może być mowy o takich rzeczach. Dalecy jesteśmy od takiej myśli jak ta, aby się oderwać od Rzymu. Wprost przeciwnie, podejmujemy tę ceremonię, aby zamanifestować naszą więź z Rzymem, aby zamanifestować naszą więź z Kościołem Wszechczasów, z papieżem i ze wszystkimi tymi, którzy po drugim soborze niestety mniemali, że muszą uznać błędy, ciężkie błędy, które prowadzą do zburzenia Kościoła i zniszczenia kapłaństwa katolickiego. Mówił dalej: wydaje mi się, umiłowani bracia, że słyszę głosy wszystkich owych papieży od Grzegorza XVI, głosy Piusa IX, świętego Piusa X, Benedykta XV, Piusa XII, którzy wołają do nas, ale na miłość boską, na miłość boską, co wy robicie z naszą nauką, z naszymi kazaniami, z wiarą katolicką? Czy chcecie jej się wyrzec? Czy chcecie dopuścić do tego, aby ona umarła na tym świecie? Na miłość boską musicie trwać w zachowywaniu tego skarbu, który wam przekazaliśmy. Nie opuszczajcie wiernych, nie opuszczajcie Kościoła, albowiem od soboru nawet to, co my potępiliśmy, jest przyjmowane i nauczane przez władze rzymskie. Jak to jest możliwe? Potępiliśmy liberalizm, potępiliśmy komunizm, socjalizm, modernizm, sylonizm. Wszystkie te błędy, które potępiliśmy, są obecnie nauczane przez władze Kościoła, przyjęte, bronione. Czy to możliwe? Jeśli niczego nie uczynicie, aby kontynuować tradycję Kościoła, która została wam powierzona, wszystko przepadnie. Kościół zginie, wszystkie dusze przepadną. Zwierni, Ta troska i żarliwość arcybiskupa o duszę przymusza nas do tego, ażebyśmy mu odwdzięczyli jego trud i jego ofiarę naszą modlitwą. Stąd rokrocznie sprawujemy z okazji rocznicy jego śmierci tę ofiarę, której on bronił, w tym rycie, który on tak bardzo umiłował i nam przekazał. Ale też zanośmy do Pana Boga nasze żarliwe modlitwy za arcybiskupa Lefebvre'a. Gdzieś głęboko w sercu mamy nadzieję, że on już tych modlitw nie potrzebuje. Gdzieś głęboko w sercu jest to przekonanie, że dobry Pan powiedział do arcybiskupa, kiedy ten stanął przed jego trybunałem: sługo dobry i wierny, wejdź do radości swojego Pana. Ale drodzy wierni, cóż innego możemy mu dać, jak nie naszą modlitwę? A jeżeli on jej już nie potrzebuje, to czyż jego apostolska dusza, która tak bardzo umiłowała duszę i tak bardzo była żarliwa o dobro dusz, nie będzie się cieszyć z tego, że te modlitwy, które za niego zanosimy, Pan nasz przeznaczy duszom w czyśćcu cierpiącym, które najbardziej naszego wspomożenia potrzebują. Czyż nie będzie się cieszył ten wielki apostoł i łowca dusz, kiedy kolejne dusze dzięki naszym modlitwom będą wydobywane z tego płomiennego więzienia czyśćca i wprowadzane do wiecznej radości. Nie skąpmy naszych modlitw. Nie naśladujmy też pewnej brawury i pewnego, można powiedzieć, zuchwalstwa modernistów, którzy łatwo wszystkich kanonizują. Bóg zna tajniki serc, wszelkie zakamarki. Bóg jest sędzią, który wydaje sprawiedliwe wyroki. Natomiast my, pobudzeni miłością i wdzięcznością, trwajmy w naszej modlitwie i pamiętajmy, że ten człowiek, którego dzisiaj wspominamy, jest nam o wiele bardziej, można powiedzieć, bliski niż nasz rodzony ojciec. Bo ten człowiek, jego staranie dało nam możliwość życia łaską.
Dało nam możliwość uczestniczenia we mszy świętej. Dało nam możliwość przyjmowania katolickich sakramentów i wyznawania katolickiej wiary. Bez niego nie byłoby niczego. Gdyby on nie stanął w obronie wiary, to któż inny by to uczynił? Wszyscy, nawet ci najbardziej, że tak powiem, zapaleni obrońcy doktryny katolickiej na Soborze Watykańskim II arcybiskupa opuścili. Jedynie biskup Antonio de Castro Mayer pozostał wiernie u jego boku. I rzeczywiście możemy tych dwóch biskupów porównać do świadków z Apokalipsy. Tych dwóch świadków, z których śmierci cieszył się świat. Ale wiemy, że Bóg ich wskrzesił. I wierzymy, że również wskrzesi naszego czcigodnego założyciela i że zostanie on w swoim czasie rehabilitowany również przez oficjalny Kościół. I być może z całym prawdopodobieństwem zostanie kiedyś kanonizowany, jak nie przez widzialny Kościół, to z całą pewnością przez Pana naszego Jezusa Chrystusa w niebie. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.